Tomasz Stańko robił muzykę, zaprosił mnie do współpracy. Dostałam nuty w studio. Tam były tylko takie słupy harmoniczne napisane, więc ja mogłam się poruszać w tej strukturze harmonii, tak? No więc weszłam, zaczęłam coś śpiewać, wczułam się w klimat, film jest dosyć mroczny. No i on mówi, no dobra, to dziękuję. A ja tak, ale mistrzu, ja dopiero się rozśpiewałam, nie? Nie, nie, to wszystko jest dobrze, to już jest koniec. Ja mówię, ja pierdzielę, nie wierzę, no przecież ratunku, jak? Jak za pierwszym razem? To jest w ogóle niemożliwe. Ja swoje piosenki tam tłukę do nieskończoności. Słuchaj, Stańko poszedł na papierosa, wyszedł ze studia. Ja mówię, Jezu, Paczkowski, błagam cię, Rafał, weź chociaż mi ten dźwięk popraw, szybko wejdę do studia, może nie zauważy. I on, słuchaj, mnie wpuścił, poprawiłam ten wysoki dźwięk, bo według mnie był nieczysto i był nieczysto. Ale dla niego to było okej, nie? Akurat trafiłam na tą płytę w Stanach, kolega mi dał na pendrive, bo kochał tę płytę. Odsłuchałam tego nagrania i myślę, ja pierdzielę, no ma coś w sobie to pierwsze wykonanie, takiego, co tak płynie z wszechświata, bez żadnego napięcia, bez niczego, po prostu jest. Nie?
Tak.
Mówię, ja i tak nie mogłabym wtedy tego lepiej zaśpiewać. Mówię, co ja od siebie chciałam, po co ja się ciągle tak męczę?